Witaj, nazywam się Dominik Brzus i dzisiaj chciałbym Ci przedstawić taką krótką historię, którą niedawno usłyszałem o pewnym żebraku. Żebrak ów nazywał się W i miał taki codzienny zwyczaj siedzenia na ulicy i proszenia przechodniów o jałmużnę oraz o miseczkę ryżu. I pewnego dnia, gdy tak sobie siedział na tej ulicy, zobaczył, że nadciąga wielki orszak z samym cesarzem na czele. Cesarz rozdawał wszystkim mieszkańcom i ludziom rozmaite prezenty i podarunki. W w tym momencie uśmiechnął się do siebie, ponieważ pomyślał, że to będzie moja wielka szansa, ponieważ nie każdego dnia jest taka okazja, żeby otrzymać dar od samego cesarza. I gdy nastała kolej W, cesarz zbliżył się do niego, natomiast W wystawił miseczkę ryżu w oczekiwaniu na podarunek. Cesarz natomiast zrobił coś, coś innego. Zamiast dać jakiś podarunek W, sam poprosił o prezent. W był w tym momencie zły, nie wiedział, co zrobić, był wręcz rozzłoszczony. Wyjął ze swojej miseczki dwa najmniejsze ziarenka ryżu i wręczył cesarzowi. Cesarz wziął te ziarenka i ruszył dalej. W przez cały dzień był totalnie wkurzony, ponieważ przeklinał cesarza za to, w jaki sposób go potraktował, zrzędził na wszystkich ludzi, którzy otaczali go dookoła. Żadna z osób nie zatrzymywała się koło niego, aby wręczyć mu podarek w postaci ryżu. I gdy W wracał już wieczorem do swojej nędznej, zniszczonej chaty, zobaczył, że w miseczce coś się znajduje. Ku niedowierzaniu wyjął z miseczki dwa samorodki złota, które były takiej samej wielkości, jakiej, jak, jaką wręczył samemu cesarzowi z Chin. Morał z tego taki: zawsze otrzymasz tyle, ile sam komuś dałeś.